Jak oglądaliście kiedykolwiek Indiana Jonesa, na pewno byliście zakochani choć przez moment w intrygującym bohaterze, czy obok bohatera bohaterce. No tak, zawsze wyglądało to coś na wzór idealnego, zawsze brudnego gościa, czy idealnej u boku bohatera bohaterce. Po prostu. Gry dzisiaj pokazują wiele różnych sytuacji, w których nie sposób się odnaleźć w należyty sposób. Jednak seria Uncharted od samego początku pokazuje aż za dużo na tle innych gier. Główny bohater Nathan Drake. Nie wiem czemu, ale zawsze przypomina mi gościa, który nie boi się niczego, a jak już się coś mu stanie, to reaguje w sposób jak ja za młodu, kiedy w miejskiej piekarni przed lekcją W F u w piątek z kumplami <laughs> kradliśmy drożdżówki i jak ktoś nas złapał, pytaliśmy, czemu aż tak nas źle potraktowano? Za drożdżówki? <laughs> Człowiek za młodu wydaje się być niczemu niewinny i dzisiaj za sporo rzeczy żałuje, ale nie Drake. Nigdy nie zdenerwowany, nigdy nie patrzący na cokolwiek poważnie, raczej śmiesznie i z lekką przesadą w zaistniałą sytuację. To jest właśnie Nathan Drake. Gra zaczyna się dosyć tajemniczo, za co właśnie kochamy tę serię. Drake dosłownie wyławia trumnę swojego odległego przodka, czym udowadnia również nieprawdziwą datę jego śmierci. Jego wuj, czy jak go nazwać, poszukiwał, okazuje się pradawnego skarbu zwanego Eldorado. Sprawa jest na tyle poważna, że w sprawę angażują się piraci. I tak trzeba ich nazwać. Będą za nim łazić lub on za nimi krok w krok. Bardzo ważną rzeczą w grze jest sam wyidealizowany świat poszukiwań i eksploracji. Coś pięknego. Seria Uncharted jest bardzo podobna do serii Tomb Raider. Wszelakiego rodzaju grobowce czy dżungle obfite w pułapki. Wszystko w tej grze jest naprawdę dobrze przedstawione i pokazane w taki sposób, iż chcemy po prostu więcej. Jeszcze więcej. Będziemy zwiedzać forty czy stare opustoszałe mury, pewnie dzisiaj określane przez światowe dziedzictwa. Gra pokazuje bardzo często zależności otoczenia pomiędzy światem przedstawionym a Sir Franciskiem Drake'iem, czyli przodkiem ów Nathana Drake'a. Jest to tak dobrze wkomponowane w rozgrywkę, że daje to cały szereg niedopowiedzeń, co za czym idzie oczywiście tajemnic, które będziemy po sznurku, ale jednak dosłownie odkrywać. Uncharted to pełnego kalibru strzelanina z ele-, z elementami zagadek i jeszcze raz, i jeszcze raz strzelaniny. Lekka doza tajemnic wprowadza nas w wir ukrywania się za murami, ścianami rodem ze znanych F P S-ów. Gra składa się z wielu mądrych i poufnych się wydaje wątków, co zatriumfuje w zagadkę kolejnego ruchu czy mapy.
Majstersztyk. Niezwyczajnie napisany, jeśli chodzi o fabułę. Trzeba sobie również jasno powiedzieć, że na samym początku Uncharted nie został uznany za grę ponad innymi. Wręcz odwrotnie. Druga część pokazała coś, czego uczy się chyba dzisiaj każdy deweloper. I nadal ciężko zrobić coś podobnego i tak prosto spójnego w całość. Coś pięknego. Wracając do jedynki, bo i o dwójce na pewno jeszcze nieraz opowiem. Muzyka. I co ja mam tutaj powiedzieć, słuchajcie. Muzyka symfoniczna na bardzo wysokim poziomie brzmienia. Dużo średnich tonów i nieprzesterowanych basów. Jak to się ma w wielu produkcjach. Czy w niewielu produkcjach? Raczej we wielu. Tak, aby dosłownie mózg eksplodował. Tutaj jest wiele elementów ze świata instrumentów etnicznych, czyli również perkusyjnych. Każdy ruch czy każda ucieczka jest otoczona dosłownie malowniczym odnośnikiem muzycznym czy dźwiękowym. Mogłoby się wydawać, iż to tak powinno być? Nie! Tak jest dobrze i na temat tego jest bardzo rzadko mowa. Oprawa muzyczno-dźwiękowa jest na najwyższym poziomie. Po prostu, tak jest. Podsumowując, pierwsza Uncharted jest dzisiaj grą legendą i jak nie zawsze to oczywiste, to nie jest najlepszą grą z serii. Późniejsze odsłony pokażą wiele więcej, ale o tym trzeba będzie jeszcze porozmawiać. Przyjdzie się jeszcze z nimi dopowiedzieć. Napisałem to w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli sami policzcie ile po premierze. Nadal jednak warto wspomnieć o ów tytule, dodając, że prawdopodobnie uratowało to generację, w której głównymi wrogami był Xbox trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy. Ekskluzyw z krwi i kości na konsolę PlayStation trzy wygrywa często zestawienie wszystkich tytułów przygodowych, uzupełniając lukę sprzedaży gier od Naughty Dog o stokroć. Tak mi się wydaje. Jak to było przy Crashu na przykład. Polecam zagrać w pierwszą część tak jak i ja, zwyczajnie. Na konsoli PlayStation trzy. Dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji, łapek do góry oraz komentarzy, ponieważ to najbardziej motywuje moje działania na tej arenie YouTube'a.